Warszawa, dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Tajne. Informacja dotycząca nastrojów społecznych związanych z regulacją cen. Punkt czwarty. W komentarzach przeważają negatywne oceny ewentualnej podwyżki cen artykułów spożywczych. Punkt piąty. Mają miejsce również wypowiedzi, że w przypadku wprowadzenia podwyżki cen może dojść do konfliktów i niepokojów społecznych.
Ten czerwiec zmienił wszystko. Zmienił ludzi,
Wiązałem i zobowiązałem się dla siebie.
miasto, Polskę.
Jesteśmy historią.
Ale czerwiec zaczynał się niewinnie. To był upalny miesiąc. Ulica śpiewała tyle słońca w całym mieście, ale w powietrzu coraz bardziej wyczuwalne było napięcie. Władze szykowały się do wprowadzenia podwyżek cen żywności.
Wtedy, kiedy okazało się, że ceny muszą być podniesione, ludzie ruszyli do sklepów.
Komunistyczne władze od początku liczyły się z masowymi wystąpieniami. Powołany został sztab ćwiczeń Lato siedemdziesiąt sześć. W komendach wojewódzkich Milicji Obywatelskiej utworzono specjalne grupy śledczych, których zadaniem było prowadzenie śledztw przeciwko uczestnikom protestów.
Zarządzenie numer trzydzieści siedem przez siedemdziesiąt sześć. Od dwudziestego piątego czerwca od godziny ósmej zostaje przedłużony do dwunastu godzin na dobę czas pracy w Komendzie Wojewódzkiej Milicji Obywatelskiej w Radomiu i wszystkich podległych jednostkach M O na terenie województwa radomskiego.
dwudziestego czwartego czerwca wieczorem w radiu i telewizji wystąpił premier Piotr Jaroszewicz. Uzasadniał konieczność wprowadzenia podwyżek.
Chodzi po pierwsze o zmianę poziomu i struktury cen części podstawowych artykułów żywnościowych.
Zmiana cen miała być drakońska. Cukier miał zdrożeć z dziesięciu złotych pięćdziesięciu groszy za kilogram do dwudziestu złotych za kilogram, czyli o dziewięćdziesiąt procent. Ryż z ośmiu do dwudziestu złotych, czyli o sto pięćdziesiąt procent. Kiełbasa zwyczajna z czterdziestu czterech złotych do siedemdziesięciu złotych, to wzrost ceny o prawie sześćdziesiąt procent. Szynka gotowana z dziewięćdziesięciu złotych do stu osiemdziesięciu sześciu złotych, czyli o ponad sto procent. Oliwy do ognia dolały zaproponowane przez rząd rekompensaty, skrajnie niesprawiedliwe.
Ludzie, którzy zarabiali najmniej, otrzymywali również najniższą rekompensatę, a ci, którzy zarabiali najwięcej, z reguły ludzie partii, ludzie władzy, otrzymywali również najwyższą rekompensatę.
Skróty wystąpienia premiera Jaroszewicza ukazały się następnego ranka w prasie. Był dwudziestego piątego czerwca.
O godzinie szóstej rano w zakładach metalowych imienia generała Waltera w Radomiu do pracy przyszła pierwsza zmiana. Ludzie byli zdenerwowani. Najpierw pracę przerwał Wydział P sześć, potem stanęły kolejne wydziały. Po godzinie ósmej rano robotnicy wyszli na ulicę. Dołączyła do nich część pracowników położonych obok zakładów sprzętu grzejnego, popularnie nazywanych blaszanką. Pochód ruszył w kierunku centrum. Na czele jechały wózki akumulatorowe. Do protestujących przyłączały się kolejne zakłady Radosku, Radomskie Zakłady Przemysłu Drzewnego, zakłady naprawcze taboru kolejowego. Pochód liczył ponad cztery tysiące osób. Robotnicy szli w kierunku Komitetu Wojewódzkiego Partii.
Wtedy jedyna, jak to się mówi, władza, która, którą można było rozmawiać co do konkretnych tych podwyżek, do jakichkolwiek postulatów, no to był Komitet Wojewódzki, a w nim ten pierwszy sekretarz.
Około godziny dziewiątej trzydzieści na wniosek komendanta wojewódzkiego Milicji Obywatelskiej pułkownika Mozgawy zarządzono izolację Radomia od reszty kraju. Stan gotowości bojowej postawione zostało ZOMO.
Z perspektywy Warszawy, centrali M S W okazało się, że strajki są odnotowywane w szeregu województw. W województwie szczecińskim, elbląskim, radomskim, warszawskim. Koło godziny dziesiątej M S W wiedziało już, że najbardziej dramatycznie sytuacja wygląda w Radomiu. Generał Bogusław Stachura podjął decyzję o przerzuceniu do Radomia oddziałów ZOMO z Warszawy, z Kielc, z Lublina, a także drogą lotniczą z Wyższej Szkoły Oficerskiej M O w Szczytnie.
Około godziny dwunastej grupa protestujących wdarła się do budynku. Chcieli rozmawiać z pierwszym sekretarzem. Pierwszy sekretarz Komitetu Wojewódzkiego Janusz Prokopiak podszedł do okna.
I powiedział, że, że on zadzwoni do Warszawy i przekaże, zwracając się do tych ludzi per towarzysze.
Prokopiak poinformował robotników, że za dwie godziny będzie odpowiedź z Warszawy. Ale w rzeczywistości żadnej odpowiedzi z Warszawy nie miało być. Prokopiak zagrał na zwłokę. Przed budynkiem Komitetu Wojewódzkiego rozpalono ognisko, wrzucano do niego legitymację P Z P R. Kilka osób wdarło się na dach i zdjęło czerwoną flagę. Robotników fotografowali z ukrycia funkcjonariusze po cywilnemu. Władza chciała mieć dokumentację, pomału szykowała się do odwetu. Do Radomia zaczęły docierać pierwsze oddziały ZOMO i milicji z innych miejscowości.
Zaczęły latać helikoptery. Jeden, drugi, już, już nas filmowali.
Coraz więcej osób wchodziło do środka budynku Komitetu Wojewódzkiego. Demonstranci zaczęli demolować gmach.
Stenogram rozmów przeprowadzonych w gabinecie komendanta Mozgawy, dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. ZOMO Kielce na Toruńską, Łódzkie na Sadków, na lotnisko, dać pilota. Warszawa też na Sadków, Lublin i Kielce na Toruńską.
Wyprowadzić pierwszego, a reszta ludzi niech zostanie. Chronić budynek przed pożarem i demolowaniem pomieszczeń, a wyprowadzić pod osłoną kierownictwo partii.
Tak jak rano w Radomiu było zaledwie siedemdziesięciu czterech zomowców, tak po południu i wieczorem było ich już około tysiąca pięciuset, co w zupełności wystarczyło do spacyfikowania protestu.
Stenogram rozmów przeprowadzonych w gabinecie komendanta Mozgawy. Jest zgoda z Warszawy na użycie siły. Atakują komendę wojewódzką. Lublin, połowę ludzi od Kilińskiego dajcie, a połowę od Żeromskiego, od urzędu. Ostrzec, a jak nie, aresztować ile się da. Nie ma wody, no to używać pałek.
Naprzeciw nieuzbrojonych robotników władze wysłały dobrze przygotowane oddziały milicji, ZOMO i siły Wyższej Szkoły Oficerskiej ze Szczytna.
No i widziałem, jak biegnie na mnie milicjant z wielką pałą i z tym wszystkim. No to się musiałem czymś bronić. No i broniłem się również, jak i, jak i wszyscy. To żeśmy, pamiętam, że żeśmy ich odepchnęli.
Początkowo walka była dosyć wyrównana.
Dorwaliśmy milicjantów, tych, tych zomowców, oni tak zwali się, się poddawali, żeśmy ich puszczali. Nikt go, jeśli, jeśli on usiadł, złożył tę tarczę czy tę te, te pałkę, nikt go nie uderzył.
Pomału zomowcy i milicja zaczęli wypierać manifestujących spod komitetu.
I zobaczyłem y, młodą y, kobietę, jak on ten zomowiec, nie wiem jakim ona uciekała, co jego skłoniło do tego, że on za nią i ją tą pałą, ona ten wózek tak napuściła, jak ją sięgnął, a ona normalnie fik. Wyrwałem deskę, no i po prostu go tak sięgnąłem. Dobrze go trafiłem.
W tragicznym wypadku zginęło dwóch demonstrantów. Zostali przygnieceni przez przyczepę, którą próbowali zepchnąć w kierunku zomowców.
Pamiętam, że, że wózek jakiś akumulatorowy kogoś tam na tym wózku wieźli.
Po godzinie osiemnastej robotnicy zaatakowali komendę miejską milicji. Wśród demonstrantów nawoływano, żeby zdobyć broń przechowywaną w magazynach zakładów metalowych.
W Walterze jest magazyn broni. Proponuję, aby wojsko obstawiło ten magazyn. W moim przekonaniu sprawa magazynu broni w Walterze jest bardzo pilna.
Walki na ulicach w różnych miejscach miasta trwały do wieczora. Według oficjalnych danych w wyniku starć rannych zostało sto dwadzieścia jeden osób. Ta lista nie uwzględnia pobitych przez milicję. Według danych Komendy Wojewódzkiej obrażenia odniosło siedemdziesięciu pięciu milicjantów, w tym dziewięciu ciężkie. Uszkodzonych zostało prawie pięćdziesiąt pojazdów milicyjnych i dwadzieścia pięć pojazdów cywilnych. Wieczorem premier Piotr Jaroszewicz odwołał podwyżkę cen.
Ale dla wielu mieszkańców miasta koszmar dopiero się zaczynał. Oddziały milicji i ZOMO zaczęły na ulicach wyłapywać ludzi.
Wyskoczyli, zaczęli mnie lać. Film mi się urwał, straciłem przytomność. Oprzytomniałem w Nysce. No i zawieźli mnie na, na, na Traugutta, na komendę, tam do, trochę oprzytomniałem.
Od tych milicjantów było czuć wódę dosyć mocno i w pewnym momencie jeden mnie uderzył tą pałą przez cały kręgosłup. Tak mi się pała wyłożyła na tym moim kręgosłup, że tak jakby mi odcięło nogi wzięło normalnie. Takiego dostałem w pewnym momencie utraty czucia w nogach.
Bardzo często patrole pod absurdalnymi pretekstami zatrzymywały przypadkowe osoby.
Podjeżdżali, gdzie była grupka ludzi, to, czy, czy winni, czy niewinni, to do, do Nyski.
Komendy milicji pracowały przez całą noc. Przez całą noc zwożone były kolejne osoby. Tylko w ciągu pierwszej doby zatrzymano ponad trzysta pięćdziesiąt osób.
W następnych dniach Radom przypominał miasto pod, pod okupacją.
W pamięci wielu osób najtrwalej wyryły się tak zwane ścieżki zdrowia, szpalery milicjantów, zomowców i strażników więziennych.
trzydzieści metrów czy trzydzieści pięć trzeba było przebiec, a oni wtedy, to dlatego mówię o tych ścieżkach, a oni wtedy lali.
To były dni, a nieraz całe tygodnie niekończącego się brutalnego bicia.
Pusta cela, duża dosyć. Tam nas było ze trzydziestu czy czterdziestu. W nocy wpadły, nie wiem, bo w tych, w tych kaskach całych z pałami zaczyna nas tam strasznie bić.
W taki sam sposób traktowani byli zarówno mężczyźni, jak i zatrzymane kobiety. Na komendach milicjanci torturami wymuszali zeznania. Bili po piętach, po głowie, po genitaliach, kopali. Tych, którzy mdleli, polewano wodą.
Do dzisiaj mam blizny na plecach po tych siedemdziesiątkach piątkach tak zwanych, tych, tych szturmówkach. Bo ja byłem w samej koszuli wtedy, bo to ciepło było. Jak mnie uderzył, to mi skóra pękała na, na, na plecach.
Bardzo bili. I bili, ośmieszali ludzi, strzygli.
Jako jeden z nielicznych brutalnemu traktowaniu zatrzymanych sprzeciwił się prokurator wojewódzki Jan Iglikowski. Interweniował u zastępcy komendanta głównego milicji. Po kilku dniach Iglikowski został odwołany. W tym czasie prasa drukowała płynące z całego kraju wyrazy poparcia dla towarzysza Gierka, ale dla władz to było za mało. Z polecenia pierwszego sekretarza w całym kraju miały odbyć się specjalne wiece. W Radomiu wiec odbył się trzydziestego czerwca na stadionie klubu sportowego Radomiak.
Miasto miało być naznaczone jako miasto warchołów.
W drugiej połowie lipca w Radomiu zaczęły się pokazowe procesy uczestników protestów. W czterech procesach osądzono dwadzieścia pięć osób, rzekomych prowodyrów wydarzeń, ale dobranych tak, żeby na każdej rozprawie były przynajmniej dwie osoby z kryminalną przeszłością. To miało legitymizować scenariusz forsowany przez władze.
Ja dostałem najwięcej. Dostałem dziesięć lat.
Świadkami oskarżenia były podstawione osoby. Świadków obrony sąd nie dopuszczał do głosu.
Prokurator y, wstał i, i zaczął krzyczeć te wyroki.
Wyroki, jakie zapadły przed radomskim sądem, były niesłychanie wysokie. dziewiętnaście osób dostało kary więzienia od pięciu do dziesięciu lat. Pozostali od dwóch do czterech lat pozbawienia wolności.
Wyroki, jakie zapadały po czerwcu siedemdziesiątego szóstego roku, nie miały nic wspólnego z jakąkolwiek sprawiedliwością. Jak najbardziej uprawnione jest powiedzenie, że były po prostu wyrokami pokazowymi.
W drugiej połowie sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku zmarł ksiądz Roman Kotlarz z parafii w podradomskim Pelagowie. W czerwcu przez chwilę był wśród protestujących robotników. Potem w kazaniach wstawiał się za nimi. Za te kazania wzywany był kilkakrotnie przez S B na rozmowy ostrzegawcze. Zmarł w wyniku pobicia przez tak zwanych nieznanych sprawców. Wydarzenia z siedemdziesiątego szóstego roku odcisnęły na ich uczestnikach trwałe piętno.
Ja w wieku trzydziestu trzech lat dostałem zawału serca.
Najgorsze są te sny, jak się przyśni, tamte lata się przyśni. Ciężko się wstaje.
Koszty były duże, ale w opinii historyków to był zwycięski protest.
Władza, pamiętająca o tym, czym, co, do czego doszło w grudniu siedemdziesiątego roku, tym razem wycofała się z drastycznych podwyżek cen jeszcze tego samego dnia.
Wydarzenia czerwcowe miały jeszcze jeden bardzo ważny skutek. Zastosowane przez komunistyczne władze na niespotykaną dotąd skalę represje uświadomiły środowiskom opozycyjnym potrzebę solidarności z poszkodowanymi.
Bardzo szybko okazało się, że trzeba udzielać pomocy rodzinom, ludziom represjonowanym, ludziom, które, rodzinom, które często pozostały bez środków do życia.
We wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku powstał Komitet Obrony Robotników.
Myślę, że Radom i, i Radomianie absolutnie mają prawo być dumni z tego, co miało miejsce tego dnia w Radomiu.
Niech wreszcie ten Radom, ukarany Radom, będzie Radomiem bohaterskim.
I ludzi, uśmiech ich złudny, gdy rwą się na skróty. Sam próbowałem wiele razy stąd uciekać, ale będąc nawet tam i tak się czułem dumny z tego, skąd jestem. Wyraźnie zawsze mówiłem im, co to radość skóry łucznik, po części z nutką zapachu tytoniówki. Zapraszam na spacer Park Central Kościuszki. Jestem Kaspa z R D N, pozdrawiam cię serdecznie, lecz nie mogę ci obiecać, czy cię za rogatki wpuści. Taki tu panuje styl, czytaj własnie odpuści. Tańczymy bugi, ługi, łup, łup, ługi, bugi.
To R do D do N, jestem tu odkąd pamiętam. Zwiedziłem niewiele miejsc, niewiele miejscówek nie znam. To tutaj mieszkam, tak samo jak ty Deksa. To tu od dziecka szukam swego miejsca. Nie wstydzę się swojego pochodzenia, co potwierdzam w wersach płynących z samej głębi serca. Nie widzę nic dziwnego co do mojego podejścia do miejsca, po którym się od urodzenia szwendam. Do I do D do N stąd wypływają te wokale. Lokalni patrioci w drodze po chwałę. Turyści radomscy, czyli ja ze swoim składem. Odkrywamy nowe lądy razem z każdym nowym trackiem. Stawiamy na rozwój, jak odkrywamy swoją mapę. Idziemy do przodu zdecydowanie, nieustannie. Małymi krokami, żeby sny były pospełniane. Brniemy do celów, które mamy obrane.